Cześć, witamy Was na kanale Browar Gdynia. Dzisiaj Loża Szyderców w komplecie. Będziemy szydzić dzisiaj z...
Piw bezalkoholowych.
Pierwsze pytanie, po co my to w ogóle robimy? Kto pije piwa bezalkoholowe? A czy w ogóle to jest piwo?
Ja raz piłam.
Raz. Ja też raz piłem na festiwalu.
Na kabelce.
<laughs> Na kabelce też. Po co w ogóle pić piwo bezalkoholowe? Na końcu tego filmu odpowiem na pytanie, które zadałem w pewnej sieci sklepów. Czy osoba niepełnoletnia może kupić piwo bezalkoholowe? Niby proste, a jednak proces jest skomplikowany. Nie nisko, tylko bezalkoholowe. Pytanie moje zabrzmiało, czy osoba niepełnoletnia może kupić piwo bezalkoholowe? Bez pokazywania dowodu, bez tłumaczenia się, bez niczego. A potem jeszcze zaszydziłem, powiedziałem, że my to nagramy i zapytałem się, czy ja tu mogę podesłać moją córkę, która ma 9 lat. Na przykład na zakupy z listą zakupów, która kupi mi wodę. Józef? Co ja piję? Chemię?
Józefa.
Coś piję tam, na nerki, to któraś tam ten.
Józef.
I w drugim punkcie Bawarię 0%. Czy coś takiego Patrycja może kupić, nawet jak będzie miała pieniążki. No bo jest alkohol czy nie? No w tej akurat Bawarii nie ma.
Niektóre mają do 0,5.
No tak, ale tu jest 0,0% alk, nie?
No.
Piwa ułożyłem od najtańszego, bo akurat Żywiec był w jakiejś takiej chyba przecenie, do najdroższego. Najtańsze kosztowało złoty 85, najdroższe kosztowało blisko 5 zł za 0,33 w zielonej butelce. Klarowne
Jak woda.
jak woda. Nachmielone. Widać, że przeważa pojemność 0,33. Tutaj doktorzy jako jedyni się, w ogóle jako jedyni się zmieścili do tego testu. To kraftowe piwo, nie?
A jeszcze ktoś ma kormoran?
Nie było. Kupiłem wszystkie, jakie wpadły mi w rękę. Kormoran?
Jedynka. Nie.
1 na 100 ma, nie? Ale to, no to tam jest 1%.
Ale to jest jedynka.
No.
No tak.
Niby dla kierowców, ale dla mnie to bzdura jest. Nie wiem, tak jak mam mówić. Znaczy, może, no ale nie, no bezalkoholowe, niskoalkoholowe. Więc tak, butelki 0,33, 3 butelki są zielone, 3 są brązowe. No jedna, co 4?
4. Zielone.
A 4 zielone faktycznie, czyli przeważają butelki zielone. Przeważają butelki zielone. I prawie wszystkie są 0,33, doktorzy 0,5. No z racji tego, że butelka 0,33 kosztuje tyle samo, co połówka, a więc jeżeli więcej piwa się naleje, to się Obniży koszt piwa, co wskazuje na to, że doktorzy są w połówce tej piw tańszych, za 0,5. Także plus. To co, jedziemy. Będziemy pić chyba pojedynczo, co?
No tak.
Mamy tyle szkła, żeby to wlać sobie wszystko, ale myślę, że tym razem pojedziemy po kolei. To ty co, ty pierwsza. Opowiedz coś o tym piwie, poczytaj. Ja tylko pokażę, że żywiec jest gotowy do spożycia, jest korona browaru Arcyksiążęcego. Nie chcę się naostrzyć, ale jest, stały na balkonie, wszystkie w tej samych warunkach, w tej samej siatce nawet, także powinno być ok. Co tu mamy? Jest alkohol czy nie?
Czekaj, ciężko wyczuć.
Nie, piwo bezalkoholowe jest napisane, ale to jeszcze nie świadczy.
No tak, ale...
Ładny kapsel, amerykański, niebiesko-czerwony, jak Pepsi Cola.
Tutaj nic nie ma.
Nie ma ile procent?
Jest, czekaj. Składniki. Woda, słód jęczmienny, ekstrakt z chmielu i chmiel.
Co?
No.
A, o.
To wszystko. Się rozpędziłam.
Aha. Nie, powaga?
No. Tu.
Smakuje najlepiej w 6 stopniach Celsjusza. Zmiana koloru na niebieski informuje o idealnym, czyli jest idealny. Piwo bezalkoholowe, no nigdzie nie jest napisany jakby procent. Uwaga, po wypiciu kilku butelek stężenie alkoholu we krwi może przekroczyć dopuszczalną dla kierowców normę. No. Jest, poniżej 0,5. No co ty? No co ty? Ja ci światło zaświecę.
Tylko nie w oczy.
Czyli jest 0,5.
Poniżej.
No poniżej. Ale jak wypiję już takich co jest to kilka, tak napisane?
Tak, kilku butelek.
Nigdy nie jeżdżę po alkoholu, czyli to już wskazuje na to jednak, że Patrycja by tego nie kupiła.
No tak. Ale ma alkohol. Poniżej 0,5, ale ma.
I co? Nic. Ja nic nie czuję. Naleję tak, żeby nie odgazować. Tak chociaż trochę, nie? Bo
Ale pozory stwarza.
pozory stwarza. Jest koloru piwnego. Nie będę zasłaniał. Czyli jedziemy najpierw z żywcem. Piana niestabilna, właściwie już znika. Piwo klarowne, tak? Ale pracuje, u mnie wysycenie pracuje. Takie same szkła mamy.
Mhm. Ciebie bardziej.
U mnie jakoś bardziej pracuje. Co czujemy? Ja jakąś taką mokrą ścierkę czuję.
No właśnie.
Powiem ci, tak trochę na początku brzeczką zapodaję. Naprawdę.
Brzeczkowo? No, powinno się zgadzać, to co?
Na zdrowie.
Tak słodko poleciało.
Słodko, no.
Karmel?
Nie.
Ja mam skojarzenie z karmelem,
Nie lubisz karmelu, to wszyscy wiedzą.
ale no właśnie takie skojarzenia mam. Na początku miałem taką mokrą ścierkę nawet, taką, co się myje podłogę i wyciska, nie?
Mhm.
Nie, aromat mi nie pasuje. Piana bardzo ładnie okleja. Bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Jak na piwo bezalkoholowe, chociaż nie wiem jak, bo dawno nie piłem piwa.
Nie, no teraz
To jest mój szofer w ogóle, także ja tak szczerze powiedziawszy tutaj...
powinna być przyzwyczajona do picia takich rzeczy, nie?
Tak, Basia ten, no... Znaczy tak, wygląda jak piwo, piana jest dosyć ładna, jednak świadomość jest taka, że jest 0,5, alkohol, czyli jakiś alkohol jest, ja go nie czuję.
Na pewno nie smakuje jak piwo.
Nie, jest brzeczkowo, dla mnie karmelowo,
A dla mnie tak słodowo podjeżdża.
słodowo.
No.
A chmiel? Bo tu, patrz, tu był ekstrakt z chmielu i chmiel. Jest jakaś goryczka w ogóle? Weź tak ten, podziel sobie na 3, to może coś wyskoczy.
No mi nic nie wyskoczyło.
Znaczy, nic słodyczy nie kontruje, nie?
Nie.
Chyba bym poznał, że to jest bezalkoholowe piwo, tak na ślepo jakby ktoś to nalał.
Znaczy ty byś poznał, ale ci powiem tak,
Pasteryzowane.
ktoś, kto by nie wiedział, by powiedział, że pije piwo.
Ekstrakt z chmielu i chmiel. Czyli jakby podwójna dawka.
Podwójnie chmielone.
No zimno. Karmelowo, nawet lekko.
Ja chyba tobie bardziej smakuje jak mi.
No bo mi się pić chce. Karmelowo-kawowo, jak nawet taką kawę jakby, jaką rozpuszczaną. Może ja mam takie wrażenie. Nie ma, wypite. Nie, nie mówię, że jest niedobre, ale zobaczymy zresztą, może podsumujemy potem, co? Czyli mam tutaj brzeczkowość. Dla mnie karmel. Na początku była mokra szmata, w tej chwili nie ma, także to uciekło. Nasycenie niskie do średniego, chmielu brak, goryczki brak. Jest bardziej idzie w słodycz, czy w bardziej słodki?
Słodycz.
No ty nic?
Nie.
Dobra, jedno mamy. Teraz drugie. Lech. Zielona butelka 0,3, proszę. Łatwo się trzyma.
Ma wypustki, nie wyślizgnie się.
Ma wypustki. Czyli po ciemku poznam. Chociaż to też ma wypustek.
No ale to taki charakterystyczny, nie?
Koronę. No jedziemy.
Piwo bezalkoholowe, alkoholu poniżej 0,5.
To samo, czyli...
Pasteryzowane składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel i wyciąg z szyszek chmielowych.
Ty, patrz, to samo.
Tu jest wyciąg z szyszek.
A tam ekstrakt chmielowy.
A tam był ekstrakt chmielu i chmiel.
Zapiszemy. Wyciąg z szyszki chmielowej, tak?
Szyszek, nie jednej.
Szyszek. A okaże się, że z jednej szyszki.
<laughs> Jest taka opcja.
Jezu, wyciąg z szyszek chmielowych. To tak brzmi, wiesz, reklama.
No wiesz.
No, chmiel to szyszka, to gdzie granulat? Jaki granulat? A, odkręcane. Na plus. Nie trzeba otwieracza, czyli w samochodzie można pić, pomyślane. Przecież ja mam przy kluczykach otwieracz.
Ja też.
No nie wiem, co powiedzieć po aromacie. Też brzeczkowo. To naleję już mniej, jaśniejsze. Co?
No jaśniejszy.
Teraz oceniamy.
Ale bardziej wysycony, tak mi się wydaje. Czy nie?
Klar jak ci mogę. Jest bardziej klarowne. Piana zaraz zobaczymy, ale taka biała... No to...
No nie, piana już jej nie ma.
Coś ja u ciebie w ogóle źle nalewam to piwo chyba.
Jak zawsze.
Tutaj kawę czuję. Nie denerwuj się.
No bo szukam tej kawy!
Kawę czuję. No patrz, powąchaj.
Może ty pijesz kawę w tym szkle?
Nie, jeszcze nie. Nie, jeszcze mnie ten nałóg tak nie ściągnął na podłogi. Ty, coś czuję taką, ale też taki karmel, palony karmel.
No.
Jak nasycenie, goryczka? O, większe nasycenie jest.
A mówię, że jest większy.
To mi bardziej pasuje chyba. Alkoholu nie czuć, a to jest tak mniej brzeczkowo, co?
Dla mnie jest bardziej karmelowy.
No.
No i z tą goryczką to...
Czyli z jednej szyszki. Na cały tank. 200 hekton.
Dokładnie. <laughs>
Zalali ją gorącą wodą z czajnika.
I zrobili ekstrakt.
Herbatkę chmielową.
A później ją wrzucili jeszcze.
No nie, bo to było za mocno. Byśmy już wyczuli.
Okleja, ja myślę, że w podobny sposób. Czyli tutaj trzeba na plus pianę, tak samo. Ja zapisuję, żeby nie było. Goryczka? Brak. Co oni się tej goryczki tak boją, ty? No przecież... No walnęliby tu goryczkę, nie ma alkoholu, tak naprawdę to nie jest chyba piwo, no daliby tu jebut, macie, no jak nie ma alkoholu, to masz tu, Tomaszu, goryczkę, masz, zatkaj się i tak dalej. Tu nie ma, nie? To jest takie... No znowu nijakie.
Taka bezpłciowa woda.
Ale na minus piszę palony karmel, taki...
Dla mnie jest bardziej karmel, bardziej wyczuwalny jest taki słodki karmel. A propos tej goryczki.
A ja czuję taki ten, jak kostkę cukru byś opaliła.
Nie wiem, nie opalałam.
A ja opalałem. No karmelizuje się i ten taki...
No ja wiem. Jak w creme brulee.
Tak, to znaczy piwo ciekawe, bo to piwo jest bardzo jasne. A taki karmel mi się kojarzy z piwem ciemnym. Na plus piwo odkręcane, czyli nie trzeba otwieracza.
Czyli twist off.
Free, co tu mamy? 0,5, poniżej, a poniżej.
No jest do zera poniżej. Tak jak tam. Tam też poniżej było.
Nie zawiera sztucznych barwników i konserwantów.
To dlatego.
Idealny dla osób prowadzących aktywny tryb życia. Dlatego to nam, nie wiem.
Także jak idziesz na siłownię teraz,
To to? Ale...
to Lecha free. No aktywnie.
Dwie, poczekaj, zaraz ci powiem. Na 100 ml ty, 21 kilokalorii. Tłuszcz 0, kwasy tłuszczowe nasycone 0, węglowodany 4,3, w tym cukry 2,3 grama na 100.
Oj, cukru dużo.
Białko, o, białko 0,3 grama, no słabo, sól 0, nie? I ten sam zapis: po wypiciu kilku butelek stężenie alkoholu we krwi może przekroczyć dopuszczalną dla kierowców normę. Dowiedz się więcej na www.abcalkoholu.pl. Bez barwników sztucznych i konserwantów. A to znaczy, że co? Że Lech jest z barwnikami?
Nie no, że może sugerują, że inne mają. Boże, chyba ci smakuje.
A! Znowu wypiłem.
Pytał się, kto pije piwa bezalkoholowe.
Ale o! Karmel. Na takim aftertaste jest karmel. Jest taki palony karmel.
No przecież powiedziałam.
I tego nie było w Żywcu.
No nie.